Dzisiejsza Ewangelia opowiada o hojności, o tym, jak człowiek, który odkrywa w swoim życiu to, co jest naprawdę dla niego cenne, potrafi być niezwykle hojny. Tak hojny, że przestaje liczyć, co jest dla niego potrzebne, co właściwie on chce przyciągnąć tylko dla siebie. Widzimy w Ewangelii dzisiaj kobietę, Marię z Betanii, która wraz ze swoją siostrą i bratem Łazarzem podejmują w gościnie Jezusa i ona rozbija drogocenny olejek i wylewa go na stopy Pana Jezusa. Namaszcza go symbolicznie na pogrzeb, który dokona się na koniec tego tygodnia. Zobacz dzisiaj, jak jest z Twoją hojnością. Czy dla Jezusa, czy dla ludzi, których kochasz, potrafisz być bardzo hojny, potrafisz ofiarować nie tylko jakieś rzeczy, ale nade wszystko swój czas i samego siebie.